Motocykl, na którym jeżdżę, jest to motocykl K T M o pojemności sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Jest to motocykl typowo przystosowany do enduro, już po prostu z fabryki taki wychodzi. Enduro jest to dyscyplina motocyklowa, jest to jazda w, motocyklem w terenie. Jest to jazda na wytrzymałość, można powiedzieć. Trwa czasami, rajd trwa przeważnie dwa dni. Dziennie jedzie się trzysta, trzysta, trzysta pięćdziesiąt kilometrów.
Marcin sport motocyklowy, czyli e, można tak powiedzieć zawodowo zaczął uprawiać w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a zdecydował o tym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, e, kiedy to już zdobył wszystkie trofea, jakie były możliwe, e, w zawodach o Puchar Polski.
Enduro jest na pewno ciekawsze od motocrossu, ponieważ jest to jazda, można powiedzieć, na inteligencję. Po prostu trzeba wiedzieć w danej chwili, co, co zrobić, ponieważ w każdej chwili może coś, coś się stać. Cały czas, cały czas po prostu są jakieś przeciwności losu.
Czy na początku sezonu byłem na Mistrzostwach Polski połączonych z mistrzostwami, połączonych z Mistrzostwami Europy na Węgrzech. I tam po prostu było, były dziki na trasie. Po prostu kiedyś wyjeżdżałem, z, była droga z lasu, wylatywało się na, na łąkę i po prostu wybiegł mi dzik.
No ja to bardziej przeżywam niż on, dlatego że to sport jest niebezpieczny, tam zdarzają się nawet wypadki śmiertelne, bo jadąc w lesie ścieżkami z prędkością powiedzmy osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt na godzinę, a nawet i sto, to w zderzeniu z drzewem przy jakichś poprzecznych korzeniach, a przeważnie w lesie jest rosa, ślisko, bo to się rano wyjeżdża, teren nieznany, pierwsza runda zawsze jest nieznana, także to jest bardzo niebezpieczne.